Nabrzeże Świnoujskiej Mariny, trzydziesty dzień sierpnia i niespodziewany gość. Czyżby rozpoczynały się już przygotowania do kolejnej edycji Baltic Business Forum? W latach dwa tysiące pierwszym dwa tysiące trzecim w rządzie Leszka Millera, a potem w gabinecie Marka Belki kierował resortem gospodarki. Z tamtego czasu Jacek Piechota wspomina znamienną chwilę.
Podszedł do mnie profesor Grzegorz Rydlewski, szef zespołu doradców premiera. Mówi, słuchaj, ty dla mnie byłeś największym zaskoczeniem w tym rządzie. A ja jak to ja prześmiewczo mówię, ale pozytywnym czy negatywnym? Nie, pozytywnym oczywiście. On mówi, ale dlaczego, Grzegorz? Wiesz, bo bar- najbardziej o ciebie się bałem jako ministra, bo tu gospodarka, a ty nigdy niczym nie zarządzałeś. Wieczny harcerz, wieczny poseł. Ja mówię, Grzegorz, czy dla ciebie zarządzaniem jest kierownik biura turystycznego, który organizuje akcję wyjazdową dla stu klientów? No, oczywiście, że tak. To przejmij do wiadomości, że ja jako drużynowy w harcerstwie już organizowałem wycieczki po całym kraju. Jako komendant hufca wysyłałem kilkuset uczestników na akcję letnią, a jako komendant chorągwi wysyłałem kilkanaście tysięcy dzieci i młodzieży. Miałem budowę baz obozowych, miałem cały program działania, zarządzałem. No wiesz, masz rację, nigdy nie byłem w harcerstwie, więc jeśli ktoś nie był, to niech żałuje.
Skąd takie wspomnienia w pełnej jachtów przystani? Żeby to zrozumieć, wystarczyło obrócić się w stronę lądu. Kilka godzin wcześniej wyrosło tu harcerskie miasto. Zasiedlili je ci, którzy młodości żałować nie chcą. Dwanaście hufców zachodniopomorskiej chorągwi Związku Harcerstwa już od piątkowego poranka rozpoczęło zajęcia w ramach zlotu chorągwi zachodniopomorskiej. Rola gospodarza przypadła tym razem hufcowi ziemi wolińskiej ze Świnoujścia. Komendanta zlotu można śmiało określić prezydentem małego miasta.
Mamy rozstawionych tam na szerokość około pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów namioty obok siebie. Zgodnie z, z wytycznymi również ścieżki ewakuacyjne są przygotowane w razie niebezpieczeństw. Wszyscy zostali poinstruowani w kwestii bezpieczeństwa. Tu po prawej stronie mamy e, oczywiście punkt sanitarny pod względem mycia menażek. Aktualnie służba e, kwatermistrzowska sprząta po rynienki, żeby można, mogła kolejna ekipa podejść, umyć e, swoje naczynia. W dniu dzisiejszym mamy kilka punktów, kilkanaście punktów z każdej grupy metodycznej. Mamy zuchów, zuchy, które zaczynają swoją przygodę i na Parku Linowym, i tutaj na mieście mają możliwość zwiedzania Fortu Anioła, Fortu Zachodniego, Muzeum Rybołówstwa Morskiego. Wymieniają się później jakby godzinowo patrolami. Ci, którzy byli rano, pójdą, że tak powiem, na popołudnie, ci, którzy byli po południu, mają być po południu, poszli na rano w te same miejsca. Harcerze nasi chodzą dzisiaj po, po całym mieście, Na różne punkty, zwiedzają Stawomłyny, zwiedzają nasze piękne miasto, pokazujemy im uroki tutaj, to, co się dzieje na mieście oraz tak samo muzea różne, które są, czy to statki nasze, te takie na basenie, na starym naszym basenie, które są aktualnie Muzeum Statków na Wodzie. Także staram się, żeby urozmaicić wszystkim tym naszym uczestnikom ten pobyt tutaj na Świnoujściu. Harcerze starsi również, jak i wędrownicy, mają swoją grę taką po całym mieście. Troszeczkę bardziej zaawansowane te zadania są, wymagające skupienia jakiegoś bardziej od nich też, żeby mogli pokierować pewnymi działaniami. Od im bardziej, że tak powiem, starsze osoby, czy te, te grupy metodyczne, tym większe od nich wymagamy wysiłku, żeby oni mogli też się zaangażować, żeby wykorzystać ich potencjał, który drzemie w nich. Mamy tutaj grupy właśnie od sumie zuchy, które są już w sumie od szóstego do dziesiątego roku życia, teoretycznie siódmego, no ale mniej więcej od szóstego już też przyjmujemy. Potem już mamy harcerzy mniej więcej dziesięć lat zwyż, znaczy do, do trzynastego roku życia, potem mamy harcerzy starszych od czternastego do szesnastego roku życia, następnie mamy wędrowników od szesnastego tam do dwudziestego pierwszego roku życia i następnie starszyzna harcerska dalej tutaj w, w tym wieku. I naszych seniorów mamy, którzy też jak najbardziej czynnie tutaj uczestniczą w tych działaniach naszym na programie. Także oni też mają swój program, o którym jeszcze nie wymieniłem, ale jak najbardziej oni są na miejscu. Mamy jeszcze również byłych komendantów hufców i chorągwi, którzy również przyjechali tutaj do nas, że tak powiem, powspominać swoje dzieje w harcerstwie, które przeżyli, którzy też kierowali tymi jednostkami takimi dużymi. Dlatego mówię, tutaj się dzieje naprawdę dużo, mam prawie, łącznie jest ponad tysiąc sto osób.
A w tej wielkiej harcerskiej rodzinie drużyny wyspecjalizowane, na przykład w gromadzeniu wiedzy historycznej.
Lotna to mamy tutaj drużynę z Myśliborza, która przyjeżdża, ona e, robi e, co pięć lat e, takie zadania Honkera na Monte Cassino e, dla ludzi, którzy przyjeżdżają, tam taka gra, gra terenowa, e, która wspomina e, działania, które się odbywały na Monte Cassino, e, czyli te wszystkie nasze polskie działania w, w tamtym rejonie. Robią inscenizację, tam harcerze chodzą po tych punktach i oczywiście pokazują, co się wtedy działo, tak? Czyli są, że tak powiem, punkty z moździerzami, są punkty z pierwszej pomocy, przechodzenia przez jakieś tam niebezpieczne miejsca, czy chociażby przenoszenia niebezpiecznego ładunku między drzewami, między linami, żeby dostarczyć innym jednostkom strzelcom wyborowym amunicję do tego, żeby można było tam oczywiście podejść Niemców i żeby zdobywać ten punkt na Monte Cassino.
To jest świetna sprawa, że jesteśmy jako harcerze, właśnie wspominamy tamte czasy, także my jesteśmy w stanie uczcić to, co się wtedy tam działo właśnie w taki, a nie inny sposób, żeby pokazać tą całą rzecz, która tam, że tak powiem, była. Przede wszystkim upamiętnienie tych czasów, pokazanie, jak to się wtedy odbywało. Chociażby pójście tam, pojechanie na te Monte Cassino powoduje to, jak zobaczenie tych grobów ludzi, którzy tam polegli, i ten cały ogrom, to zdobywanie tych szczytów, które tam są. Powiem szczerze, ja jak byłem, po prostu przeszły mnie ciarki, tak? Tych ludzi, którzy tam, te, tam polegli, ci ludzie, którzy jeszcze żyją, którzy też wspominali. Aktualnie najstarszy, tak, sto trzy, sto cztery lata ma najstarsza osoba, która była, walczyła tam pod Monte Cassino. Zobaczyć ich na, na swoje oczy, na żywo, to też jest niesamowite jakby przeżycie, tak? Bo mówię, impreza imprezą, natomiast zobaczyć prawdziwą historię na, w, na oczy swoje, to, to, to zupełnie inaczej jakby człowiek to odbiera, tak? Ta historia jest jakby na żywo. Oni opowiadają, też się wzruszają, jak to opowiadają. My słuchając to sobie staramy wyobrazić się, co, co się wtedy działo. Oczywiście wiadomo, nie słuchamy, nie słyszymy tych e, gwizdów, tych strzałów wszystkich, niemniej jednak wiemy, że coś takiego było, tak? Że coś się działo.
Ścisłe dowództwo Związku Harcerstwa Polskiego reprezentowała w Świnoujściu harcmistrz Aleksandra Gawlikowska-Sroka. Jako wiceprzewodnicząca związku bywała już na zlotach chorągwi w wielu miejscach w Polsce, ale Świnoujście zrobiło na niej wyjątkowe wrażenie.
To miejsce jest oczywiście absolutnie czarodziejskie i właściwe dla chorągwi zachodniopomorskiej, która jednak jest utożsamiana z wodą, z morzem i właśnie Świnoujście pozwala na wykorzystanie wszelkich aspektów morskich. Harcerze i harcerki, zuchy i zuchny mają szansę brać udział w zajęciach nad wodą i tak naprawdę łykać tego bakcyla również harcerstwa wodnego, które w związku promujemy, ponieważ no, daje niesamowite przeżycia i pozwala odkrywać siebie i pozwala stawiać sobie nowe wyzwania. Oczywiście tradycje harcerstwa na wodzie są bardzo, bardzo odległe jeszcze z czasów przedwojennych. No, sztandarowe nasze jednostki, czyli Zawisza, Zjawa, no to są wszystkim pokoleniom, myślę, harcerek i instruktorów i harcerzy znane. Zawisza znowu jest na wodach, znowu można nim pływać, ale to nie tylko duże, duże żaglowce, również małe łódki, które dają możliwość poznania morskiej przygody. Zbiórka na takim zlocie polega na tym, że zjeżdżają się harcerze z całego województwa, ze wszystkich hufców.
Mają okazję przeżyć tutaj różne aktywności, od klasycznych apelów, które otwierają zwykle i kończą zlot, poprzez zajęcia w blokach programowych, ale również mają możliwość zwiedzenia najpiękniejszych budowli i miejsc, które znajdują się w Świnoujściu. Tu jest wielki ukłon dla miasta, dla hufca lokalnego w Świnoujściu, który no, tak naprawdę wszystkie swoje siły wytężył po to, żeby harcerze mogli poznać to przepiękne miasto w najdrobniejszym szczególe i wykorzystać każdą jego e, najpiękniejszą e, okolicę. Ja mieszkam w Szczecinie, więc Świnoujście jest mi bliskie. Niedawno e, również tutaj byłam e, i zawsze z przyjemnością wracam. Forty, przeżycia historyczne, no może samo w sobie i, i piękna sceneria tej mariny na pewno buduje, buduje takie przeżycie harcerskiej przygody i pozwala na nawiązanie przede wszystkim znajomości, przyjaźni, które będą procentowały przez wszystkie kolejne lata, bo każdy z nas, dorosły już instruktor, wie, że najmocniejsze w naszym życiu to są te przyjaźni zawiązane w harcerstwie. Podczas czasami trudnych warunków, jak dzisiaj, burzy i deszczu, kiedy jest się przemokniętym, ale też wtedy, kiedy jest gorąco w słońcu, a, ale razem uczymy się, razem budujemy, razem poznajemy się nawzajem i zawiązujemy takie przyjaźnie na całe życie. Ja myślę, że tutaj najlepiej wyrażę i jakość, i pozycję harcerstwa tym, że jesteśmy największą organizacją dzieci, młodzieży, instruktorów. W tej chwili Związek Harcerstwa Polskiego to ponad sto tysięcy członków. Jest to liczba ciągle wzrastająca, już mówi się o stu kilku tysiącach. Świadczy to o tym, że ten duch harcerski, idea braterstwa i służby jest ciągle ważna w społeczeństwie. Myślę, że też coraz bardziej odczuwamy przychylność lokalnych środowisk, lokalnych władz, które też wiedzą, że mogą na nas liczyć. W ostatnich latach harcerstwo miało możliwość kilkukrotnie tak naprawdę sprawdzić się na takim prawdziwym polu walki. Wszyscy wiedzą, co się działo w pandemii, następnie po wybuchu wojny w Ukrainie. Harcerze i ci najmłodsi, i ci najstarsi pełnili pracę na pierwszej linii zarówno przy pandemii, jak podczas pierwszych dni wojny w Ukrainie. Myślę, że ten czas szczególnie pokazał, jak silną jesteśmy organizacją, jak bardzo opartą na uniwersalnych wartościach i myślę, że też lokalne środowiska Upewniły się, że warto inwestować w relacje z harcerzami, bo jest to partner, który nigdy nie zawiedzie. Ważne jest też, żeby podkreślić, że harcerstwo jest dzisiaj bardzo otwartą organizacją, jest bardzo inkluzywną i skierowaną na szerokie kontakty również międzynarodowe. W roku dwudziestym siódmym Związek Harcerstwa Polskiego w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym będzie organizatorem Światowego Jamboree Skautowego. Przyjedzie pięćdziesiąt tysięcy młodych ludzi z całego świata na Wyspę Sobieszewską pod Gdańskiem. No i między innymi ci młodzi ludzie, którzy są dzisiaj tutaj na zlocie, będą przygotowywać ten zlot, będą brali w nim udział i będą mogli tak naprawdę tą ideę harcerstwa i skautingu realizować w otoczeniu młodych ludzi z całego świata. A nic tak nie buduje pokoju na świecie, jak czucie się współobywatelem i posiadanie przyjaciół na całym świecie.
To akurat rzucało się tutaj w oczy. Przez trzy dni obóz zlotu był miejscem wzajemnego poznania się młodych z różnych miejscowości. Służyły temu nie tylko wspólne spacery, zbiórki czy gry terenowe, ale także wolne chwile przy namiotach. Historia i tradycja to słowa klucze. Dla harcerzy mają znaczenie nie tylko w kontekście ojczystego kraju, ale także dziejów ich organizacji. Dlatego w namiocie historii hufca nie mogło zabraknąć tej fotograficznej wystawy oraz kronik. Najstarsze mają już pół wieku.
Lata opracowywania. Oczywiście głównie, niektóre są odtworzeniowe strony robione. Wiecie, to był taki moment, kiedy było dużo propagandy harcerskiej, H S P działało i tak dalej. Ale to też jest nasza historia, no co byśmy nie powiedzieli.
Harcerski krok.
No. To są te lata. Cieszymy się, że na tym naszym spotkaniu, bo przy okazji zlotu Chorągwi Zachodniopomorskiej udało nam się zrobić zlot byłych komendantów, hufców i chorągwi, dzięki którym właśnie jest na tym naszym tutaj spotkaniu i druh Marian Łapa, który był zastępcą naczelnika Z H P w latach siedemdziesiątych, był komendantem chorągwi. Jest druh harcmistrz Jacek Piechota, który był komendantem chorągwi, jest druhna Ela Chudzik, która była komendantką chorągwi. To są nasi instruktorzy, jedni bardziej czynni gdzieś w naszych działaniach, inni Na nowo chcą do tych działań przystąpić i cieszę się, bo dla mnie to jest łączenie pokoleń ma swój cel, bo jak dziadków zabraknie w rodzinie, to rodzina się rozpada. A dla nas tutaj, jak ci seniorzy są z nami i uczą nas rzeczy, których my się musimy na nowo nauczyć, to to jest ważne. Wszyscy czuwamy. No, nasze zawołanie jest od lat zawołaniem wszystkich harcerzy, instruktorów. Zuchy jednak mają swoje okrzyki, ale to nie o to chodzi. To się wywodzi z dawnych czasów, kiedy nawoływali w ten sposób rycerze na murach obronnych i siebie nawoływali po to, żeby być gotowym do działania. My do tego działania zawołaliśmy wszystkich naszych zuchów, harcerzy, harcerzy starszych, wędrowników i seniorów oraz starszyznę. I zawołaliśmy ich do działania takiego tutaj na naszym zlocie Chorągwi Zachodniopomorskiej, po to, żebyśmy mogli wyzwolić żywioły. Wyzwolić żywioły, czyli cztery żywioły. Żywioł powietrza, wody, ognia i ziemi. I w związku z tymi żywiołami możemy realizować działania programowe, a przede wszystkim podsumować akcję letnią i przekazać nasze umiejętności i sprawności harcerzom podczas tego zlotu. Zebrało nas się tutaj ponad tysiąc osób, z czego się bardzo cieszymy. Nasi dodatkowi goście jeszcze przyjeżdżają, więc myślę, że ta liczba będzie coraz większa. To jest miejsce przyjazne w ogóle młodym ludziom, bo i festiwale młodzieżowe, które się tutaj odbywają, i nasz zlot, który się odbywa po raz drugi w Świnoujściu, więc za to serdecznie dziękujemy. A czy teren jest dobry? Jest dobry. Ten ma przede wszystkim jeszcze walory takie, że możemy i nasze drużyny żeglarskie połączyć z tym miejscem, więc co niektórzy tu przypłynęli na nasz zlot, z czego się też bardzo cieszymy. Natomiast miejsce jest dobre każde. Dla harcerza nie ma problemu z tym, żeby zorganizować sobie spotkanie w każdym zielonym terenie, który tylko. Oczywiście musi być to przy takiej liczbie osób zgodne z wszystkimi przepisami. No i to staramy się robić, ale miejsce jest cudowne, polecamy to miejsce każdemu. Naprawdę pokazuje, że nawet w centrum prawie że miasta można zrobić fajną imprezę dla wielu ludzi.
W sobotę wieczorem harcerze i harcerki pokazali swoją siłę na ulicach miasta. Imponująca parada zakończyła się w miejskim amfiteatrze, gdzie wystąpił między innymi świnoujski zespół Przejazdem. Podsumowanie zlotu Chorągwi Zachodniopomorskiej w Świnoujściu zbiegło się z jedną z najważniejszych i najbardziej tragicznych dat naszej historii. Obok osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej organizatorzy nie mogli przejść obojętnie. Dlatego też niedzielny apel podsumowujący zlot zaczął się tak.
Obywatele Rzeczypospolitej,
Nocy dzisiejszej odwieczny wróg nasz rozpoczął działania zaczepne wobec państwa polskiego, co stwierdzam wobec Boga i historii. W chwili dziejowej zwracam się do wszystkich obywateli państwa w głębokim poświadczeniu, że cały naród w obronie swojej wolności, niepodległości i honoru skupi się dookoła wodza naczelnego i sił zbrojnych oraz da godną odpowiedź napastnikowi, jak to się już nieraz działo w historii stosunków polsko-niemieckich. Cały naród polski, pobłogosławiony przez Boga w walce o swoją świętą i słuszną sprawę, zjednoczony z armią, pójdzie ramię przy ramieniu do boju i pełnego zwycięstwa. Ignacy Mościcki. osiemdziesiąt pięć lat temu nasi rówieśnicy nie wierzyli. Do ostatniej chwili mieli nadzieję, że to się nie wydarzy, ale wydarzyło się. O godzinie czwartej czterdzieści pięć za-, zostaliśmy zaatakowani. Uczcijmy dzisiaj minutą ciszy pamięć bohaterów pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Dopiero po tym symbolicznym wspomnieniu nastąpiło oficjalne zamknięcie zlotu. Zanim zabrali swoje plecaki, harcerze odśpiewali jeszcze swój hymn. Wszyscy wyjeżdżali ze Świnoujścia z przekonaniem, że za jakiś czas ponownie spotkają się tu całą zachodniopomorską harcerską rodziną.